Cześć, dzień dobry. Nazywam się Gosia. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o regresie w jodze. Regres w jodze pojawia się, gdy nasze ciało stawia opór. Często mówimy o tym, że joga pokazuje nam, gdzie w naszym ciele są zablokowane energie. Niemniej jednak należy pamiętać, że jesteśmy częścią przyrody i tak samo jak przyroda zmieniamy się. To znaczy nie będziemy reagować na te same asany, na tą samą praktykę tak samo każdego dnia. Jednego dnia może się okazać, że wszystko idzie pięknie i gładko, a kolejnego dnia możemy odczuwać, jakbyśmy nigdy wcześniej nie robiły tego typu ćwiczeń. Dlaczego tak się dzieje? W jodze regres pojawia się tuż przed, można powiedzieć, skokiem kwantowym, przed postępem, nadchodzącym postępem, kiedy ciało potrzebuje odpocząć. Jest to taki czas, kiedy ciało mówi: ok, stop, teraz się zatrzymaj, teraz przerób to, co do tej pory um, się działo z, na macie, to się działo w twojej głowie, w twoim życiu. Pozwól się rozmiękczyć, pozwól wyjść temu, nad tym, nad czym tak długo pracowałaś. Jest to um, tak naprawdę reakcja naszego ciała na sytuacje, które nas spotykają. Może się pojawić, gdy na przykład zmieniamy pracę, zmieniamy środowisko, w którym żyjemy, zmieniamy miejsce zamieszkania, kiedy kończymy jakąś relację, kiedy też wchodzimy w okres menopauzalny. Wszystko to powoduje, że nasze ciało wręcz zachęca nas do spokoju, do zaobserwowania samych siebie, zauważenia samych siebie, pobycia z tym, co już mamy, nie pracowania nadal nad sobą, aby się udoskonalić, ale zaakceptowania siebie teraz, w tym momencie i swojej kobiecości taką, jaka jest w tym momencie. Z taką refleksją na weekend pozostawiam Was i życzę Wam, abyście, gdy przechodzicie przez okres regresu, przechodziły go, przechodzili go spokojnie i z miłością, z wielką miłością do samych siebie. Do zobaczenia.